Panie, no a było już tak pięknie. Było już tak pięknie. Już motocykle mi się śniły, kąpiele, cztery bajery. A tutaj zobaczcie, jaka pogoda. My mamy trzeciego kwietnia, ale tam widzę, o, ktoś wali na białym, na białym skuterku. U, kochani moi, na białym skuterku pojechał pan. No i dobrze. Jedziemy. No i co wam powiem? Co wam powiem, to wam powiem, ale po prostu po zbiórce jest na pewno lepiej jak przed zbiórką. A dlaczego? Ponieważ odwirowaliśmy się. I okazuje się, że wielu ludzi zmaga się z o wiele gorszymi problemami niż nam się w ogóle śni. Śni, kochani moi. O Jezu. O Jezu. Widzisz, bracie, spróbuj schwycić ptaka w locie. No i zobaczcie, moi najdrożsi, najmilejsi. A miałem dzisiaj rano jechać sobie nad Zalew Zegrzyński. Mówię, pojadę, tak sobie odpocznę. <clears throat> Tak y, popatrzę się na te łabędzie, na te pływające żaglówki, ponieważ nie chce mi się nawet pływać na żaglówce. Machać tymi linami, tym sterem, a w ogóle to oporządzić tą żaglówkę, czyli otaklować, tak? Tak to się nazywało fachowo. Po prostu się nie chce, nie chce się. I, ale słuchajcie, na końcu tych myśli przyszła taka myśl, a może by się tak, tak ciepło się robi, to już bym się tak nawalił po prostu i wrócił tam nawalony już. Działa nawalony, no nie, działa nawalony.
I, ale sobie mówię, daj sobie szansę, pojedź na ten meeting, posłuchaj, może coś ci do tego głupiego łba tam wpadnie, nie? I słuchajcie, po pierwszej części już miałem wyjść, naprawdę. Mówię, nie no, ja już się wypowiedziałem, to kto tu coś, kto tu coś jeszcze mądrego może powiedzieć? Jeśli ja już, ja już powiedziałem swój, swój wykład, swój elaborat, co należy robić, a co, czego nie należy, to kto tu jeszcze może coś powiedzieć, tak? I okazało się, moi kochani mili, że ludzie, którzy tak naprawdę są parę dni w tej wspólnocie, bo to parę lat to dla mnie jak parę dni, oni mają najwięcej do powiedzenia. I jeden kolega powiedział, co mi te wszystkie wypowiedzi na YouTubie, czy tam tych mędrców na meetingach, no nie? Co mi to wszystko pomoże, jak ja się napiję? No i właśnie, o to chodzi. Jak ja się napiję, kochani moi, to już nic mi nie pomoże. Nawet woda z Wisły. Wtedy, wierzcie mi, nawet detoks może wam nie pomóc. A dlaczego tak mówię? Bo sam to miałem. Byłem na Kolskiej, z-, wyszedłem z detoksu i poszedłem pić. Po odtruciu. Po kilku dniach leżenia, spania normalnego i tak dalej. Nabrałem sił. Moja ukochana partnerka, z którą się najlepiej piło, czekała już na mnie, pamiętam, przy Arkadii. Pojechaliśmy od razu się nachlać. Drugi raz w Ciechocinku, nie, nie, nie żyjący już Leszek Targański, no taki pałac Targon w Ciechocinku, nie? Mówi, Wiesiek, kończymy to picie, ja zamówię, wiesz, odtrucie, odtrujemy się i wiesz. No i słuchajcie, <laughs> w południe zamówiliśmy odtrucie, a wieczorem już piliśmy, nie? Moja Magda jest świadkiem. No.
Dlaczego? Bo to trzeba cudu, żeby alkoholik przestał pić. I, i wiem, co mówię. Tu są tacy idioci tam, no, ostatnio jakiś baran mi tam napisał na tym. Ja mówię, dziwnym zbiegiem okoliczności minęło mi pięć lat, teraz jak nie piję. On nie zbiegu okoliczności, tylko leczenia. Debil. Jakiego leczenia? Powiedzcie mi. Jak można wyleczyć alkoholika, który chce pić? Czym? Nie wynaleźli żad-, żadnego leku takiego. No ale co ja bym chciałem mu napisać, debilu, no nie? No ale co, co będę do chorego pacjenta w ogóle się, od razu by się dyskusja zaraz, e, wiecie, się tworzy, mądrale tam, ach, to są. A to są przeważnie ludzie, którzy nawet tam dwudziestu lat tej, tej, tej trzeźwości nie mają, czy tam tej bytności ba. I kochani, e, i powiem wam z pełną świadomością, że to, że wy teraz nie pijecie, jeśli są tacy, patrzcie jaka menda, wziął tym, tą Toyotą, nie? Skręcał w prawo, zamiast mnie puścić, a nie jeszcze szybciej przeleciał, ale teraz bym wyszedł, bym go strzelił w ryj. Ale oczywiście jest, o, ten, ten skręcał teraz w lewo. Pojechał za nim i mu wywalił taką petardę. Ale gdzie tu teraz w tym kraju moje metody, które kiedyś ratowały mi życie, działały, teraz już niestety nie zadziałają. A dlaczego? Bo się wszystko zmieniło. Kochani moi, bo się wszystko zmieniło. No i wiecie, gdzie podjechałem? Pod Lidla. I mam nadzieję, że przestało pi- palić. I ten, pić, palić. Nie wiem, o co chodzi. I oczywiście te idiotyczne przepisy, że trzeba teraz jakiś bilet parkingowy brać. Pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Deszcz przestał padać, to jest pozytywne.